Nie jesteśmy kolegami.
A, no dobra.
Jesteśmy przyjaciółmi.
A zdjąć tłumik w takim razie.
Skupienie. Absolutne. O, jest tu jeden! O, mam pakę, jest drugi. Gdzie ty jesteś? O.
<laughs> Ja tylko wbiegłem, przez przypadek go trafiłem dosłownie. Czemu wy staliście obok siebie?
Ja nie wiem, ja się zgubiłem, bo on zrobił bo ja zrobiłem...
<laughs> Ale nie było żadnego smoka. W czym się zgubiłem? W moich oczach się zgubiłeś, rozumiem.
Nie widziałem twoich oczu, ale nie mogę B nacisnąć. A, bo N naciskam, no i wszystko jasne.
Jeszcze zakupy muszę zrobić. Czekaj, chleb, jajka, bułki, zestaw do rozbrajania, trzy granaty.
A to nie moja wina. <gasps> Juan Diggle! Dzięki, Krystianek, ja wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Gdzie oni są?
Tutaj.
Wszystkie pociski leciały dosłownie nad nim, dosłownie wszystkie. <laughs> A nie, przepraszam, jeden go trafił, jeden go trafił.
Dobrze, do, dobrze, dobrze ci poszło, Krystianek, pa.
<laughs> O, witam.
Pa, ja ci pokażę styl pijanego mistrza.
Mhm.
Nie jestem pijany, ani nie jestem mistrzem, ale ręka mi drży.
Pijanego to może prawda. Ty idziesz tam. O, był! Rzeczywiście, ma dwadzieścia cztery zdrowia, Damianie.
Widzisz? Mówiłem.
O, teraz widzę, jak tutaj taktycznie się wcelowujesz, czekasz na przeciwnika.
Patrz, widzisz, jak mi się trzęsie ręka?
No, zobaczymy, czy trafisz, skoro tak ci trzęsie ręka. Nie wiem, co prawda, gdzie ty patrzysz totalnie. No i co? No i co?
No nie wiem.
On będzie czekał, on gra na czas, a zaraz wbije ci kosę w ple- O! O! Ugrał cię! Ugrał cię! Dobrze, ucieka przed tobą. A on plantuje już.
Co? Ja nie słyszałem. Kiedy on zaplantował? Ej, szesnaście mu zadałem.
<laughs> On sobie stanął za skrzynką, mogłeś go w dupę strzelić przecież.
Ale ja nie słyszałem, że plantował. A awkę mi zabrał.
<laughs> Tam.
Ja tam nie chcę iść. Albo pójdę. Nie spodziewa się. Jest celowany za W P.
O nie! Damian postrzelił mnie, Adi mnie pokonał.
Ty, czekaj. Ja, ja, ja się zgubiłem.
dziesięć H P ma. Jak pójdziesz tu prosto i w prawo, tu w prawo, to on tu ma dziesięć H P.
Ja się zgubiłem, bo typek z A W P mi celował i, i...
No.
Gdzie on jest?
Ten tu ma dziesięć H P.
Ta?
Trafisz go, czy go nie trafisz? Ten ma dziesięć H P właśnie. Jeszcze jest ten drugi.
Hmm.
No, to...
A, myślałem, że pójdzie na daleko. Nie byłem przygotowany na to, że będzie tutaj.
Chciałem powiedzieć, że tak splantowali chyba idealnie, żeby stać w tamtym miejscu, ale mogę się mylić.
Mam flesza na mordzie. Lubię mieć na mordzie. Dostał głowę! Dostał głowę! Ale nie umarł.
O, przez skrzynkę. O, aż za trzynaście dostał. Z której wyjdzie.
Czemu plantujesz?
<laughs> Nawet nie odwrócił się. <laughs>
Dostał osiemdziesiąt jeden. <laughs> Dostał osiemdziesiąt jeden.
I, i, i moje trzynaście znaczy, że zostało jakieś pięć H P. <laughs>
I...
Dobra, muszę, widzę, że muszę zdjąć tego na zewnątrz, bo po prostu nie da się z tobą, Damian.
Nie, ja go zdejmuję właśnie w tym momencie. Right now.
Dobra, dobra. To bez flesza, któryś z nas go trafi. Go. No i co jest?
Wyczekam go.
Nie dostał, dostała ściana obok. <laughs>
O, nie tu!
Ale ty nie strzelaj w komuś w zderzak.
<laughs> Trafiłem, trafiłem, trafiłem obu, Damian! Żadnego nie trafiłem.
No i co z tego, że trafiłeś?
Coś, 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 coś ty zrobił.
Strzeliłem w ścianę obok. Nie mogę?
<laughs> No właśnie.
Nie, nie wiem, o co ci chodzi, ale zajebisty smoke. I co on ci dał? Co? Ha, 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 ha.
A, okej.
O!
Grają ze scoutem, Damian. W sensie, no. O, uważaj, bo on ma... O! I bum. I strzał, i bach, i ciach.
I siu.
A, idzie taktycznie, cicho.
Teraz nos nie swędzi. Tu, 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 tu.
Walecznie.
Tu, pa, du, bi, tu, bi, tu, ba, ba, ba.
Trzęsie się ze strachu tylko trochę. Bierzesz, bierzesz jego tego?
Tu, bi, tu. Nie.
Skara? On ma... O, tu jest paka.
Chciałem tą pakę? Tak.
Pytanie, gdzie jest kolega? Mm.
Znów nie swędzi nos!
Mm, kolega. O, paki już nie ma.
Jest paka.
No może korytarzem idzie do ciebie życia. A jednak nie. Kolega się zgubił na tej mapie. O! O!
Spierdalam!
O! <laughs> O! O!
O! Fuck!
Wiesz, że on ma trzynaście sekund, żeby splątać. Mógłbyś uciec stąd po prostu.
Jednak nie.
Ale tak, wiesz, uciekasz, to raczej odwracając się do niego i trzymając gdzieś na nim celownik jakby, co? <laughs>
Co?
Podobało mi się. Zrobimy taką taktykę, patrz, chodź, chodź za mną.
O nie, o nie.
Chodź, stań tu za mną, na mnie. Czekamy <laughs> do, do tego, żeby zostało, zostało ostatnie dwadzieścia sekund.
Aha.
I wbijamy. Zagramy im tak naprawdę mentalnie. A my po prostu stoimy jak dwaj idioci. O, zrobiłeś tu ptaka. Jest trzydzieści.
Dobra, nikt nie słyszał.
Dawaj, lecimy.
Dobra, plantuję, plantuję, jest plantowane! Jest od C T. Tak? Nie, ty, nie wiem. Ła! A, a! Nic nie dostał. Run, run, uciekaj! Graj na czas, masz planta.
Ło! Ale oczy wywalił. Jezus.
Taktyka na debilów. O Jezu, raszuje mnie tu. Nieważne. <gasps> Był na górze.
Skąd? No trafił mnie akurat w głowę z wszystkich możliwych opcji, naprawdę.
O, ho, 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 ho. Trzymaj go tam.
O!
Dobrze.
O! Trzymałem go pociskami przy ścianie.
No i super.
Tak w skrócie, wiesz. Ło, Damian, ale jesteśmy dobrymi graczami komputerowymi. Wiedziałeś o tym?
No ja jestem najlepszym graczem komputerowym, słuchaj.
I najskromniejszym przede wszystkim, tak? Tak.
Najskromniejszym. Słuchaj, pa, ja wychodzę tam, nie? My, to jest comeback. Comeback. Jestem tańczący smoku. Myk!
Hmm, plantuję.
Dobra, gdzie ko-, gdzie kolega myślisz?
Nie wiem. Tu jest!
Tylko no.
Znalazłem!
O nie!
Miał najlepszą broń świata, ale nie dał rady. Ja jestem skupiony. Wcelowany w punkt. Słyszę cię, kolego. Czekam na ciebie. O tak. Wychyl się.
O!
Tylko się wychylisz.
O!
A co?
O!
O! Faktycznie nie dostał nic.
O!
O, daddy!
Kolego. Bizona miał! Jak śmiałeś zginąć od bizona w ogóle?
A bo ja rzucałem koktajl akurat.
I rzucamy tam, gdzie zazwyczaj stoi, na trzy, cztery. Uważaj. trzy, cztery. Co, zrzuciłeś smoka? O.
Nie, rzuciłem granata.
Jest tu! Jest tu u mnie!
Co za czatu?
Biegnie do ciebie, Damian! Biegnie od naszej strony!
O.
Nie tu, od tyłu, od tyłu, z drugiej strony, z drugiej strony.
Tam?
Z...
Tam?
Gdzie? No, od pleców twoich, durniu!
Tam?
Nie no. No tam i pra-, po prawej, Jezus. Ale tyle czasu tobie to zajmuje, że on już zdąży trzy razy zrobić o, tego, obrót na mapie. Jezus.
Nie ma go tu.
No jak tyle czasu, żeś się odwracał, jeszcze na, na, jeszcze po cichu, to ja nie wiem, co ty robisz, Damian, kurde, no.
No co mnie oszukujesz, no? Gościu, ty mnie jakoś nie, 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 nie wiem, chujowej. Prawie go nie trafiłem niczym. <laughs>
Nie, widziałem.
Ale celownik miałem na koledze.
<laughs> To było, to było, o, Damian, to jest punkt meczowy.
To znaczy, że musimy wygrać. Ho, ho, W P.
Tak.
A W P Master? Okej. Pokaż mi.
A B A A A W P W Meister. Masz jego kolegę?
No nie, tak miałem za dwadzieścia pięć dostał. Mm. Trochę smutno mi. Gdzie jesteś ty, Spidermanie?
Widziałem go.
Celowany w karton. Myślisz? Celowany w punkt. Słuchaj, a musisz, musisz zrobić pu, pu, pa, pu, pa, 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 pu.
Celowany.
No, no scope'a musisz pierdolnąć. Widzisz pakę, albo to paka widzi ciebie. Nie masz czasu. Czas ci nie sprzyja, kolego.
Ja mam czas na wszystko. O! Aha, przeszedł sobie przez smoka. Nie bał się, kurde, no. Duo, widziałeś, jaki to jest duo?
I jakie duo?
Duo, Pupok. Pupok, wygląda jak prawdziwy pupok.
No pupok widziałem.
Taki gościu z karabinem prawdziwy, a tu jakaś dziewczyna. Na pewno to, na pewno to, na pewno to nie dziewczyna, ale no, niech będzie.
Sami Wirs. Mówisz, że nie?
A ty już tu wbiegasz.
No, ja jestem szybki Bill.
Damian, ratuj!
Ty masz pakę!
Co myślisz, że będę plantował? Myślisz, że głupi jestem?
O, słyszę.
Jest tu dwóch, Damian, na dole już.
O, skąd? Był na dole. Był tutaj. Dobrze.
Wow, ja wiedziałem, gdzie wszyscy są, dlatego to tak dobrze ugrałem oczywiście.
Super, Krystianek.
To wcale nie było paniczne strzelanie, ani trochę.
To był teamplay.
To był teamplay, tak, ty pobiegłeś, odwróciłeś ich uwagę, przez co ja mogłem, przez co ja mogłem nie trafić kilka razy w jednego i jeden tam już na dystans stał, wiesz?
Zabiłem jednego. A nie przyznawa się do tego. I ja nic nie widzę. Są w domu. Jednak nie.
O!
O.
Ma dwadzieścia H P na respie.
To mnie...
Ja myślę, że z pistoletu go łatwiej zabijesz.
Spoko, ja mam czas.
O, a drugi ma dwadzieścia. O, u, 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 u.
Wyjebane w niego.
Taktycznie widzę. Jeszcze smoka mu rzuć na okno, żeby cię tego nie widział.
Niech sobie nie myśli. Nie widzę go.
Będziesz, będziesz go widział stąd. Widzisz go?
Nie.
<laughs> Sprawdzasz wszystkie pokoje? Chłop tam takie...
O!
<laughs> Zagranie roku! O Boże, jak połamać sobie nogi? <laughs> Nawet gość napisał aha, ha, ha, ha.
Bo ja zacząłem strzelać w trupa.
Damian, Damian, jak ja zeskakuję z dachu, to chociaż patrzę, ile mam zdrowia. <laughs> Ale ty widzę, masz inny system.
Nie wiem, o co ci chodzi.
O Jezus.
Ty, albo nie ma go. Plantuje. O nie, on jest w piwnicy! O! A mogłeś kosy!
Aaaa!
Ajajaj.
Nie chciałem, bo też mógł mnie zabić na kosę, a kosa jest bardzo randomowa, Damianku.
Masz rację.
<laughs> Więc nie chciałem ryzykować, ale to był, myślę, że to bardzo ładne strzały silverów były.
E, tak, to była potężna, potężna walka tytanów. Nie spodziewają się tego.
Był tu w tej sypialni na prawo.
Co? Smutno mi się zrobiło. Jest tu po prawo, jak masz drzwi. Wysz... Jeden uciekł, jeden jest po strzale z rewolwerinio.
Jeden na piętrze walnięty.
Jeden jest na górze, na górze, na górze, ja plantuję, plantuję, plantuję! A, co? <laughs> Zeskoczył mi na mordę! Ma dwadzieścia.
O, co ty tu chciałeś zrobić, kolego? Nie, Damianku.
Ale aka ładna.
<clears throat> Mhm, mhm.
Dasz mi taką?
A wiesz, gdzie można taką dostać?
Nie. Na pewno nie w moim ekwipunku.
Uuu.
To celowanie.
Be- widziałeś go.
Mhm. I on mnie też.
Mhm. Nie wiadomo, czy on ciebie. Prawa albo lewa. Chowasz się za kiblem? Czemu celujesz tego?
Tak.
Przecież nie może usiąść za kierownicą.
Jak to nie?
czterdzieści sekund, Damian. Możliwe, że ci ucieka. Wiesz, o trzydzieści sekund, Damian.
Nie. Dobra, cholercia. O! Był krzakiem. Był pierd...
No, był ptakiem.
krzakiem.
Halo, budzi... Budzimy się, halo!
Co?
Budzimy się!
Ale ja, ja, ja nie śpię. Ja, ja, ja nie śpię, Krystianek, spokojnie. Ja nie śpię. Powiem ci tak, nie wiem gdzie jestem.
O, mam pakę, Damian.
Słyszę kroki, a gdzie?
O, o, totalny skill. Za pierwszym razem trafiłem go w głowę. Żałuj, że tego nie widziałeś, Damian. Ale nie widzę kolego.
Są w domu!
Są na górze albo na dole.
<laughs> Nawet nie wiedział skąd na bank. <laughs> Ale w kanapę wleciał. Po prawej, Damian, to znaczy po lewej od domu.
Zabiłem. A jeszcze banie dostałem. Mam pakę. Już nie mam. jedenaście dostał. E, miał digla, ale może mieć P dziewięćdziesiąt. Jest w domku. W domku plantuje.
Nie plantuję, bo paka jest na zewnątrz.
Digleti, digleti, dutio, dutio, dutio.
Digleti, digle, digle, digleti.
O, a to tam się da wejść.
O!
O kurde. Dubi duba dubi duba dubi duba. Mam pakę, mam pakę. No jestem szczęśliwym posiadaczem paki.
My się... <clears throat> Tamten ma trzynaście H P i w wodzie siedzi od twojej strony.
A.
To gdzie się patrzysz mniej więcej? No, widziałeś go. Nice. <laughs> O, takie.
Uuu.
Nie widzę żadnego z nich.
O, co, co, ja nie wiem skąd on, on stał przy kamieniu, przy wodzie. No widziałeś go, widziałeś go po lewej, no, no. E. Say what?
Skąd?
Ja nie wiem. To był ptak. On z lewej strony jakoś w ciebie strzelał. O nie, typa, widzisz. Oj, oj, oj. Nie wierzę, nie wierzę.
Uuu! Uuu! A W P Majster, proszę pana. Widziałeś, co ja z S S G robię, proszę pana.
<laughs> Wydałem trzydzieści pięć tysięcy, to była A W P.
Proszę pana, widziałeś, co ja... A.